Dzień dobry, tutaj ciocia Estera i wasz przyjaciel przedszkolny Lisek Lucek. Cześć! Dzień dobry, podróżnicy. Dziś mamy dzień tygodnia, który się nazywa czwartek. I czwartek, jak myślicie, jaki to jest kolor? Znacie ten kolor? Mhm, to jest zielony. Dzisiaj mamy czwartek i w czwartek mamy kolor zielony. Wczoraj mieliśmy środę i kolor pomarańczowy. Pomarańczowy jak? Co to jest? Dynia. W środę mieliśmy kolor pomarańczowy jak dynia. A jutro będzie piątek. W piątek mamy kolor żółty. Żółty jak? Co to jest? Cytryna. Czyli wczoraj mieliśmy dzień tygodnia środę i kolor pomarańczowy. Dziś mamy czwartek i kolor zielony, a jutro będzie piątek i kolor żółty. I kolor żółty znaczy, że będziecie mieć aż dwa dni wolne. Dwa dni. Jeden dzień, czyli sobotę, i drugi dzień, czyli niedzielę. Mhm. Powitamy się razem z podróżnikami i z Liskiem Luckiem. Wszyscy są, witam Was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty. Raz, dwa, trzy. Dzień dobry, podróżnicy. Cześć, miło mi Was znów widzieć. Dziś razem z ciocią Esterą, Liskiem Luckiem i waszymi rodzicami będziemy gotować. Będzie nasze kuchcikowo. I przygotowaliśmy dynię. Będziemy robić kompot z dyni. Będzie nam potrzebna jedna dynia, jedna dynia. Co to jest? Jedna cytryna. To co to jest? Aha. Jedno pomarańczo. Miód od pszczółek. Kto lubi cynamon? Jest laska cynamonu. Cynamon. Pięknie pachnie. Cynamon i goździki.
Goździki. Też piękny zapach mają. Pamiętajcie je-, jeszcze o tym, że potrzebne Wam będą Wasze rączki gotowe do pracy. Mhm. To jak? Zaczynamy? Zaczynajmy! Najpierw kładę na desce dynię. Hop. I kroję ją na dwie połówki. Nie będzie takie łatwe. Już widzę. Hop. Kroimy pięknie na dwie połówki. Znaczy, rodzice kroją. Hop. Możecie powąchać, jak dynia pachnie w środku. Czy to jest przyjemny zapach, czy raczej nie? Lisek Lucek tutaj usiądzie. Hop. Teraz zapraszam podróżników, żeby rączkami wybrali te pestki. To są pestki dyni. Podróżnicy teraz wybierają rączkami. Wsadzają paluszki i wybierają te pestki do miseczki. Te pestki będzie można jeszcze później wykorzystać. Je troszkę oczyścicie i wysuszycie, na przykład na gazecie, to później będzie można je zjeść. Drążymy. Wybieramy wszystkie te pestki z jednej połówki. Jest bardzo śliskie w dotyku. Wszystkie pesteczki z jednej połówki. Hop. I z drugiej połówki. Razem mamy dwie połówki. Ta połówka jest już pusta, a ta jeszcze ma pestki. W powietrzu unosi się zapach dyni. Typowo jesienny zapach. Bo jesień kojarzy nam się z dynią, z pomarańczową dynią.
Hop, hop. Pestki mamy już wybrane. Jedna połówka już jest pusta i druga połówka jest pusta. Dwie połówki dają nam całą dynię. Widzicie? Hop. Teraz odkładamy miseczkę. Teraz rodzice muszą pokroić dynię na mniejsze kawałki i ją całą obrać. Już troszkę potrwa. Tak, bierzemy. Rodzice biorą nożyk i obierają. Obierają dynię ze skórki. Zachęcam do pocięcia tej dyni na takie mniejsze paseczki. To, co zostaje, to oczywiście wycinamy. Op. Tak będzie łatwiej po prostu wszystko obrać. Nasza dynia jest już pokrojona w paseczki. Teraz zachęcam podróżników, oczywiście pod czujnym okiem mamy albo taty, z ich pomocą. Proszę, aby podróżnicy pokroili dynię na kawałki. I kolejny, kolejny pasek. Kroimy na kawałki. Kiedy nasza dynia jest już pokrojona na mniejsze kawałki, możemy zabrać się za pomarańczo. Rodzice przekrawają na pół. Dwie połówki. Ale piękny zapach. Mmm, piękna pomarańcza. Jedna połówka i druga połówka. Razem jest całość. Hop. Cały pomarańcz. Kroimy. Hop. I hop. I teraz mamy cztery części pomarańczy. Jeden, dwa, trzy, cztery.
Teraz obieramy. Rodzice obierają. Teraz też zachęcam podróżników, żeby pokroili te pomarańcze na mniejsze części. Hop, hop. Mamy już w garnku dynię i pomarańcze. Ja akurat dodałam pół pomarańczy, żeby ten kompocik był później bardziej dyniowy, a nie pomarańczowy. Teraz dodam jeszcze pół cytryny. Jedną cytrynę. Sobie dwie połówki cytryny. Jedna połówka, druga połówka. Spójrzcie, powąchajcie. Mm. Piękny zapach cytrynki. I tutaj proszę rodziców, żeby po prostu wcisnęli, albo może nie. Może proszę podróżników, żeby wzięli tą cytrynkę i wcisnęli sok. Wciskamy sok z cytryny do naszego kompotu. Oj, cytryna nam wpadła. Hop. Teraz dodamy jeszcze trzy łyżki miodu. Miód można zastąpić oczywiście cukrem. Cukier jest podobno mniej zdrowy. Jedna łyżka. Oczywiście mogą Państwo dodać albo mniej tego miodu, druga łyżka, albo więcej, w zależności od tego, czy lubicie bardziej na słodko, czy tak niekoniecznie. Trzecia łyżka miodu. I jeżeli lubicie, jeżeli podróżnicy też lubią, to można dodać goździki i cynamon e, według uznania. Tutaj mamy goździki. Ja wrzucę może dwa goździki, żeby nie przesadzić. Cynamon może być w lasce, ale może być równie dobrze mielony. I ja wrzucam cynamon. Teraz jeszcze wlewamy, wlewamy cztery szklanki wody. Cztery, pięć, jak Państwo uznają, bo w zależności też od tego, jak dynia była duża. Dajcie podróżnikom wlać tą wodę.
Stawiamy teraz nasz kompot na kuchence i zaczynamy gotować pod przykryciem do miękkości. Kompot już jest ugotowany, możecie zobaczyć, jak paruje. Teraz chochlą nalejemy kompot do szklanki. Czekamy teraz, aż ostygnie i kompot jest gotowy do picia. Smacznego! Spójrzcie, tutaj mamy dynię, naszą piękną pomarańczową dynię. Z tej dyni wydłubaliście takie pestki. Pestki w takich dziwnych, klejących, śliskich włoskach. Jak je obierzemy i wysuszymy, to będziemy mieć takie pestki. Już obrane i wysuszone. A jak je rozłupiemy, to będziemy mieć pestki słoneczne, pestki. Jak je rozłupiemy, to będziemy mieć pestki dyni, które można zjeść i schrupać. Mm, bardzo smaczne i zdrowe.